Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 2025 na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, udało się. Udało mi się zebrać te dwa cholerne pola cebuli i powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem. Mieliście trochę racji, tak na dobrą sprawę, z tym, że nie było to łatwe, to jest fakt. Gdzieś tam miejscami, jak widzicie, trochę mi tej cebuli pozostawało, ale już tych dobitków nie będę zbierał, bo to już naprawdę mega, mega czasochłonna praca. Jeżeli ktoś z was planuje sobie gdzieś tam cebulę ogarnąć, albo już sobie zasadziliście na co najmniej 6 hektarach, to przyjmijcie moje wyrazy współczucia, tak na dobrą sprawę, bo zajmie wam to naprawdę w cholerę czasu. Kolejny temat, żeby tego było w sumie mało. Tak jak widzicie, tutaj mam tą swoją maszynę, nie mam żadnej informacji oczywiście, o jeszcze autobus, zastawiłem drogę, jaki ze mnie gamoń. Oczywiście, żeby tego było mało, no to kupiliśmy sobie ten ciągnik, no i ja tym ciągnikiem dużo pracy tutaj wykonywałem. I tutaj mamy 3,1 motogodziny, co tak na dobrą sprawę nie jest takim w 100% odzwierciedleniem, bo ja w momencie, gdy, już wam mówię, co robiłem, w momencie, gdy przywoziłem cebulę tutaj, to miejsce, w ogóle to miałem trochę taki problem, bo ja wiem, że jest ta modyfikacja, która blokuje podnoszenie tej przyczepy i tutaj jak widzicie ten dach jest troszeczkę niżej. Z tej strony było ok w miarę, ale z tamtej strony jest trochę niżej i no problem był taki, że ta przyczepa ona się tak wyładowuje, wiecie, na zasadzie siłownika. No i niestety, ale było to bardzo trudne i ciężkie do zrobienia, a ja jestem taki osioł i tej modyfikacji po prostu sobie nie pobrałem i ogarnąłem sobie to na tą imprezkę. Tutaj mamy oczywiście pełną przyczepę cebuli, dlatego że to nie jest cała cebula, jaką mam. Zapytacie pewnie, ile ja tej cebuli zebrałem. Skąd ja mam to niby wiedzieć? Straciłem rachubę chyba po drugiej czy trzeciej przyczepie, tak na dobrą sprawę. Dwie przywiozłem tutaj, jedną właśnie już tam wywiozłem, bo nie chcę, żeby tutaj to wszystko było. I tą cebulę muszę stąd wywieźć. No i też potrzebuję pieniądze. Potrzebne mi są pieniądze do tego, żebym ja tą cebulę mógł sobie spakować, zworkować. No ale oczywiście nie mam w ogóle... Ej! Ta cebula, ona mi się tu chyba zlewa z terenem. W ogóle to dziwnie wygląda. No i też zauważyłem, o zobaczcie, na przykład takie kamienie. Nie wiem, czy ta maszyna mi kamienie, tu też takie kamienie mi się pojawiają. Nie wiem, o co chodzi. To jest jakiś błąd w grze, że na cebuli pojawiają mi się kamienie, więc lipa. <laughs> Dobra, ale żeby tego było mało, to oczywiście co muszę zrobić? Muszę zacząć pakować tą cebulę. Potrzebne mi jest kilka, tak na dobrą sprawę, rzeczy. Mianowicie nie mam, jak pamiętacie, żadnej konsoli do ładowania, bo mam duży ciągnik, do którego konsoli ładowacza nie mogę podpiąć, więc jestem w totalnych tarapatach.
Ale postaram się to jakoś ogarnąć w miarę spoko. I oczywiście, halo, bank? <laughs> Tak, dokładnie, nie ma żadnej pożyczki, więc pomyślałem, że spoko będzie jakąś taką pożyczkę krótkoterminową oczywiście zaciągnąć na małym procencie powiedzmy. No i tak się zastanawiam, bo tak, maszyna do pakowania kosztuje około 20 tysięcy, no i do tego jakiś wózek widłowy, którego w sumie nie sprawdziłem, ile kosztuje, więc muszę to zrobić teraz. W maszynach używanych nie mamy wózka widłowego, więc mi się to nie przyda. A żeby tego było mało, to jeszcze tam mam całe pole pszenicy do pokoszenia. To zaraz będę musiał też zacząć. A później w ogóle to będzie rok w ogóle pieniędzy, naprawdę. To ja tutaj będę miał tyle siana, że to jest głowa mała, bo jak sprzedam jeszcze tutaj tą kiszonkę, która tu jest. Halo, Burek. Cześć. Pieseczku. Jak masz jedzonko? Idziemy, zobaczymy jeszcze, czy ma jedzonko. No, więc będziemy mieli naprawdę ogromną ilość pieniędzy. A żeby pieskowi się nie nudziło, to zaraz zrobimy pewien fajny, fajny myk. Słuchajcie. Nie, pieski są chyba tutaj. Tak. To może zachodzić na inny budynek, nie widzę z tym problemu. Dobra, ale chcę zrobić tak. Modyfikuj. Nie chcę czarnego labradora. Tak, tak, tak. Border Collie. Mi się podobał chyba ten czekoladowy. Wiecie co? Ten będzie git. Dobra. No i co teraz? I będę miał dwa pieseczki. Proszę bardzo. A teraz pewnie powiecie, jak ja to zrobiłem. Ja chcę nakarmić pieska. A nie, bo ten tutaj nie chce. Dobra, to jedźcie z jednej miseczki. Nie będzie ci się nudziło. Zobacz, masz kolegę. Jej, super. Switaśnie. Dobra, to dwa pieseczki mamy. Zamknę furtkę, bo one są trochę niesforne. Ej, tam na kanapę, żebyś nie właził. No, więc mamy ogarnięte. Taka modyfikacja wyszła na ModHuba niedawno, która pozwala mieć właśnie więcej niż jedną budę. Do tej pory mogliśmy mieć tylko jedną. Ile ja tej kiszonki tu mam? Tu mam 144 i tu mam 320. No i też właśnie stąd, jak widzieliście, pas przeładunkowy, który posiadam, gdyż był mi on potrzebny, tak na dobrą sprawę, do tego, żeby właśnie tą cebulę sobie stamtąd zabrać, przewieźć tutaj, bo tutaj będę chciał ją sobie całą gdzieś składować. Jeszcze nie wiem gdzie. Bardzo możliwe, że jak będę miał już jakieś pieniądze, to wtedy będę ją sobie składował gdzieś tutaj w jakiejś szopce, ale to zobaczymy. Jakiś taki magazyn sobie po prostu postawię na palety, ale to za chwilę. Przede wszystkim, żeby sobie tą fabrykę postawić, to musimy wejść sobie tutaj i ona jest w fabrykach. Gdzieś ją widziałem, jest. Nie widziałem jeszcze na ModHubie żadnej takiej innej jakiejś fabryki, którą można by było do tego dorzucić. No i teraz tak, ja chcę sobie to postawić. Właśnie mnie troszeczkę tutaj to denerwuje.
Włącz, wyłącz dopasowywanie. R, dobra. Zachodzi na inny budynek. Obszar zakupowy, dobra, już wiem, o co chodzi. Ten obszar zakupowy zawsze mi przeszkadza. Bo nie pojechałem po pas. Pas przyjechał do mnie, ja sobie zamówiłem transport. Zapłaciłem za ten transport. Pamiętajcie, że dostawa maszyn jest płatna. Więc za każdym razem, jak gdzieś tam macie dostawę tą maszyn włączoną, to jest płatne i za to po prostu płacicie. Dobrze, to mamy tak. Koliduję z graczem? Łe, to ja mogę stać w maszynie, nie ma problemu. Dobra, to musiałbym sobie postawić chyba w tym miejscu. To i tak będę musiał pewnie przestawiać co jakiś czas. Wow, ale to jest głośne, halo! Ale to jest głośne. I teraz jest jeszcze jeden myk. Jak pamiętacie, mam modyfikację, która pozwala mi kurna ulepszyć fabrykę. Bo, jak wiecie, fabryki mają swoje ograniczenia. I to jak widzicie mamy 480 cykli miesięcznie. Więc tak na dobrą sprawę 480 takich cykli miesięcznie nam się zrobi, więc około 48 tysięcy litrów powinno nam się chyba przetworzyć, jak dobrze kojarzę? Nie wiem, czy dobrze kojarzę, nie wiem, czy dobrze liczę, to się okaże. Ale no tak to mniej więcej by wychodziło. Jeżeli ta wydajność będzie nieodpowiednia, to ja sobie tą fabrykę rozbuduję. Czy w przyszłym roku będę sadził cebulę? Myślę, że tak. Czy na dwóch polach? Myślę, że nie. Myślę, że na jednym. Więc najpierw zaczniemy sobie może z przyczepy. Wyładujemy. I chyba z tej przyczepy właśnie jest taki plusik, że ja chyba z tej przyczepy właśnie będę mógł sobie bezpośrednio na ten syp wyładowywać. Wiem, że mam jeszcze pas przeładunkowy i to się zgadza jak najbardziej. Ja nie wiem, czy ta fabryka ma też jakąś pojemność. Ona ma chyba jakąś pojemność, więc fajnie. Taki duży plusik. Do tej pory było tutaj jedno miejsce paletowe. Jak to jest kuźwa głośno, muszę odejść. Do tej pory było tutaj tylko jedno miejsce paletowe. Teraz, w sensie teraz, od niedawna w grze mamy dwa miejsca paletowe. Trzy chyba, albo cztery nawet. Bo na początku właśnie, tak jak mówię, było tylko jedno miejsce. No i ja muszę jeszcze włączyć tą fabrykę, bo nie włączyłem. I teraz co będziemy musieli zrobić, to mamy tak, wydajność 100%, zgadza się. A jak jest wydajność, to coś kosztuje? Nie, nie kosztuje. A, bo to są dwie modyfikacje, dobra. Zmień tryb produkcji, przechowywanie, sprzedaż, dystrybucja, przechowywanie. Aktywuj. Działa. I fabryka już nam sobie pracuje.
To się powinna. Tak, no 8 cebulek, 9 kilo cebulek już mamy przetworzone, więc bardzo fajnie działa. I teraz tak, dwie rzeczy, które muszę zrobić na pewno, to jest po pierwsze, primo, <laughs> to jadę podstawić sobie ciągnik z przyczepą tutaj pod tego jegomościa. Brama mi przeszkadza. Muszę podjechać sobie dalej. Dobra, i w ogóle dlaczego ja nie jeżdżę na kierownicy? Nie wiem. I teraz tak, jedziemy sobie tutaj. Postawię sobie znowu pod pas. Co ja robię? Nie wiem, co ja robię. Postawię sobie pod pas przeładunkowy, żeby... Dlaczego ja tak robię? Co jest ze mną? Ja jestem w ogóle trochę po treningu, więc mogę być taki lekko niedorąbany. Także spokojnie. O, teraz powinno być git. W ogóle to chyba coś się stało, bo są jakieś takie duże luzy, mi się wydaje, no ale może jakieś takie błędne odczucie mam, że ta kierownica jakoś lżej chodzi. Dobrze, to co muszę zrobić, to tak. Zsunąć to, podjechać sobie tak, żebym nie miał problemu właśnie z wyładunkiem tego. Dobra, to niech sobie wszystko pracuje. Najważniejszą rzecz, jaką muszę zrobić, to tak, jechać z tym do sklepu i tutaj wykorzystam sobie mojego dobrego znajomego, czyli Autodrive'a, gdyż sklep, brak kierowcy do tego punktu celu. No i powinno być ok, on sobie powinien dojechać. A ja muszę zrobić tak. Kombajn zabieram od razu do roboty, bo nie chcę, żeby mi to wszystko się tutaj marnowało. Ja już się tutaj dogadałem, mam takiego znajomego, który ma papiery do jazdy na kombajnie i on mi będzie kosił to pole. Także tu jest też taki duży plusik. Zatrudnię sobie do tego autodrive'a, gdyż, w sensie nie autodrive'a, tylko courseplaya, gdyż w przyszłości najprawdopodobniej będę chciał zrobić tak, że słomę stąd od razu będzie mi... Dobra, tam się zablokował. Słomę od razu będzie mi zbierał pracownik. Tu wszystko gra? Wszystko gra. Będzie mi zbierał pracownik i będzie ją sprzedawał, bo ja słomy nie mam gdzie przechowywać, nie mam żadnego magazynu, nie mam prasy, nie stać mnie na prasę, więc słomę będę sprzedawał tak na dobrą sprawę prawie że na bieżąco. I dzięki temu też będą mi wpadały pieniądze. Wiadomo, że za słomę luzem to jakiegoś tam szału nie ma. W kompost bawił się nie będę.
Tak jakby mi się coś popsuło w ustawieniach sterowania, z tego co widzę. Ale nie jestem do końca przekonany, będę musiał to sprawdzić. I podjeżdżamy sobie tutaj. Biorę headerek, pyk. No i tutaj też jest taki duży minus, ponieważ ten kombajn, on nie jest za duży i ja przyczepę też będę potrzebował, dlatego tam musi mi się to w miarę szybko wszystko przetwarzać, żebym miał zwolnioną przyczepę. Ctrl Delete, mamy myszeczka. Wchodzimy sobie tutaj, generator kursów, ustawienia prac polowych. Mamy, wykrywa nam, przestań trąbić, ziomek, przestań trąbić, mówię, przestań trąbić. Liczba uwroci 2 jest git. Dobra. No to co, no to generujemy robotę. Wygeneruj kurs. Odpal się. Nie od najbliższego, tylko ja bardzo proszę od pierwszego punktu trasy. Ok. I teraz pytanie, gdzie jest pierwszy punkt trasy? Bo nie mam podświetlonego. Tam jest pierwszy punkt trasy? Oj, to niedobrze. No, no dobra, no jak tak jest, to niech będzie. Dobra, bo tu się chyba zaczyna to pole, więc tak może być. Okej, to niech se tutaj działa. Ja muszę do tego... Wiecie, ile ja tu mam w ogóle roboty? Taki multitasking straszny, żeby to ogarnąć, ale ogarniemy, spokojnie. No, będę miał dużo pracy, to wiem. To muszę sobie troszkę opuścić. I powinno być ok. I tak to wszystko mi się tutaj nie zmieści. A ty gdzie się zablokowałeś, koleżko? Został zablokowany. No jak jeździ jak lama, to się zablokował. To zrobię. W ogóle to patrz, mistrzu, nie musiałeś tędy wyjeżdżać, ja te krzaki to będę musiał tu powycinać. No nie no, odnoszę wrażenie, że jest duży luz na kierownicy, nie wiem czemu. Mogę jechać tak, do sklepu. Na dobrą sprawę to powinienem automatycznie zwrócić tą maszynę, ale nie chcę już tego robić, bo wiecie jak to jest. Nie będę zwracał automatycznie, po prostu ja sobie pojadę, zwrócę i do was wrócę z update'em. Co dalej <laughs> oczywiście.
Dobra, jestem z powrotem. Maszynę zwróciłem i na maszynie było pokazane, że 2,8 godziny pracowała, czyli można by było powiedzieć, że około 3 godzin. Właśnie to są raczej motogodziny, więc motogodzina nie wiem ile ma minut. Z tego co się chyba orientuję, to nie wiem, czy to nie jest 100 minut. Możecie napisać w komentarzu, na pewno wiecie, albo sprawdźcie i możecie mnie troszeczkę doedukować. Wiem, że mógłbym sam to zrobić, ale wam też się przyda jakieś zadanko. Słuchajcie, ja wziąłem sobie lawetę, no i po ten wózek jakiś widłowy muszę pojechać, bo mi będzie potrzebny, chociażby do tego, żeby te cebule sobie gdzieś tam odwozić. Powiem tak, sprawdziłem i w godzinę mi przerobiło około 2,5 tysiąca litrów tej cebuli, w sensie naspakowaną, bo pamiętajcie, że teraz tak, jak to wygląda. Z 1000 litrów mam 800 litrów spakowanej cebuli, czyli gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, jakieś tam te takie wierzchnie warstwy z tej cebuli po prostu odpadają. I to jest gdzieś tam w miarę normalne, że przy jakiejś tam obróbce, pakowaniu i tak dalej część tego spada, nie wiem czy 20%, ale powiedzmy, że to jest też taka sortownia, gdzie uszkodzone jakieś cebule po prostu są odrzucane, niech tak będzie. No i dlatego ja właśnie potrzebuję mieć wózek widłowy, żeby to sobie ogarniać. Dlatego przyjechałem lawetą, tak żeby to było jak najbardziej po bożemu. Muszę odpalić ciągnik. Tylko jeszcze właśnie nie wiem, co kupić. Czy kupić wózek widłowy, który bardzo możliwe, że po prostu nie wiedzie, bo będzie za wąski, ale zaraz zobaczymy. Czy kupić jakąś inną ładowareczkę. Wiem, że kombajn musi zostać rozładowany, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast tu jest jeszcze cebula na tym. I ja chyba muszę zrobić później, za dużo, multitasking straszny. Te żniwa sobie dokończymy później po prostu, ale no na ten moment, ile tam mam tej cebuli? Dwie palety już? O, dwie palety. No i to tam gdzieś, a bo ten cały czas wysypuje. No i to tak sobie tam działa. Cebula zapakowane, tutaj mamy 40 tysięcy, ej, właśnie, fajnie, fajnie, zobaczcie, że tutaj na przykład taką całą noc to śmiało to mi się będzie magazynowało, bo 40 palet? Ile jest na palecie? 2000, czyli 20 palet, 10 tak i 10 tak. No bardzo fajnie. Mega spoko. Podoba mi się to. I teraz co muszę zrobić? Tak, no tutaj sprawdzałem, nic nie mam, więc tak, mamy do wyboru kilka rzeczy. Kilka takich na przykład mini ładowareczkę? Nie, dziękuję. Wózek widłowy. Mi by najbardziej właśnie wózek widłowy pasował chyba. Przynajmniej na tym etapie. Jungenrich tutaj jakiś jest, ale tutaj mamy też taką manitkę. Ja ją chyba z modyfikacji też ogarnąłem, tak, zgadza się. Ona jest do jeżdżenia właśnie po takim normalnym terenie, bo Jungenrich też jest, no tak za bardzo po takim normalnym terenie nie chcę jeździć chyba. To jest to samo prawie, że... Tylko że on ma takie długie widły, że on chyba więcej mógłby zabierać, wiecie? Może ten ma możliwość personalizacji. Zaraz zobaczymy.
A, bo to jest, że okna, dobra, mogę mieć przyciemniane, ale czy ja potrzebuję? No, na 50% mogę sobie zostawić. Nic więcej za bardzo nie mogę skonfigurować. I teraz tak, mam 21 koła. Za mało. Ale jeszcze na przykład zamiast takiego czegoś, to mogę sobie pomyśleć nad takimi ładowareczkami. One też są fajne. Mogę sobie pomyśleć, co by było najbardziej korzystne. To właśnie taka ładowareczka jak to, czyli te teleskopowe, one są przezarąbiste. No i z takich ważniejszych rzeczy, no to przede wszystkim mają zaczep z tyłu, czyli jakąś przyczepę na przykład z paletami od razu możemy sobie przewozić. Ta jest mega fajna, bo ona ma w ogóle jeszcze wałek z tyłu, więc nawet jakąś maszynę możemy sobie z wałkiem ogarnąć. Tutaj też mamy wałek. Nie, Fendzik nie ma wałeczka. Nie, ma tylko zaczep. No ale też no, jest mega fajna opcja, tylko że 150 koła. Nie stać mnie na razie na to. I na razie tego kupował nie będę. Na razie będę sobie radził w jakiś inny sposób. No ładowarki takiej to nie kupię, bo to jest wywalenie kupy pieniędzy. Więc dla mnie na ten moment najbardziej logicznym by była ta manitka. Ale żeby tą manitkę kupić, nie chcę brać maszyny w leasingu, bo ten leasing on mi będzie cały czas gdzieś tam siedział w głowie. Ja wolę sobie zrobić tak, że sobie wezmę jeszcze troszeczkę pożyczki, bo tak na dobrą sprawę to mi potrzebna jest pożyczka jeszcze na około 2 dni, myślę mniej więcej i powinno być git w sumie. Więc tak, wchodzimy sobie z powrotem do sklepu, bierzemy sobie tak manitkę, przyciemnimy trochę szyby, kolorek zostaje, mi się podoba, nie wiem jak wam, ale dla mnie git. I ja sobie ją oczywiście kupuję. Zostało mi 13, 12, no 13 tysięcy na koncie. Fuck, znowu to zrobiłem. Dobra, ale jak już tu przyjechałem, dobra, to zrobimy tak. Ja to zabiorę stąd, patrzcie, ja to zabiorę. Spod sklepu, spod sklepu, spod sklepu. Manitka, to jest manitka. Zresetuj. Tak jest. No i mamy manitkę. Możemy wjechać teraz na lawetkę. Ona w ogóle też ma światełka, także spoczko. Ma też kogucik. Bardzo fajnie. Czy ona ma regulowane te widły, czy nie? No tak, ma. No dobra, to spoko. No i wiecie, no kurde, mógłbym trochę pościemniać. Mógłbym na przykład zrobić tak, że będę sobie silną rączką gdzieś tam wkładował te palety na razie i poczekam miesiąc. Tak na dobrą sprawę to mogłem nie brać kredytu, bo i tak, i tak pewnie nie będę musiał rozładowywać tych palet jeszcze przez najbliższy... No ej, patrzcie, że on chyba nie wejdzie. Kurde, patrzcie, jaka lipa będzie. Czy tak na styk?
Dałem radę? Jest! Udało się! Ej, słuchajcie, fajnie. Mega spoczko, dobra. To gasimy temat. Muszę tu pasy jeszcze pozapinać tylko. O, i tutaj sobie zapnę, patrzcie, tak, fajniutko. I będziemy mogli co zrobić, to możemy złożyć łapy. Dobra, mamy wózeczek, jest fajniutko. No tej cebuli to naprawdę, ja nie wiem, kiedy ja to... A, no właśnie. Mogłem od razu to zrobić wózkiem. Ale z racji tego, że ten wózek, on ledwo co tam w los, to ja zrobię chyba tak. Nie miejcie mi tego za złe, ale jak będę zjeżdżał, to już sobie tą paletę zabiorę, nie? Dobra, ja nie wiem, czy ona się utrzyma. Podejrzewam, że ona spadnie, no ale okej. Zobaczymy, czy jak się pasy zapina. No i tutaj właśnie mam ten obciążnik z tyłu między tymi i musiałbym rozgryźć temat, bo nie mogę na razie, na ten moment przynajmniej, w żaden sposób włączyć tego trybu z tym skrętem, niestety. Ja już chyba światła powinienem włączyć o tej godzinie. Jest 18 w sierpniu, <laughs> czyli końcówka sierpnia, tak na dobrą sprawę. Więc będzie trzeba jeszcze tutaj zrobić taki myk, że we wrześniu będę, to myślę, że już w miarę majętnym człowiekiem. Stać mnie będzie na jakieś pole. Jakieś pole to cały czas mam na myśli to pole z tą kukurydzą, które wam wspominałem, że fajnie by było ją sobie zrobić na kiszonkę i jeżeli się to uda, no to spoko, jeśli się nie uda, trudno. Kupię inne pole, ale będę chciał kupić mimo wszystko takie pole, które jest gotowe do zbioru. Bo to nie będę oszukiwał, że no zależy mi na tym też, żeby coś tam jeszcze zarobić. I fajnie to nawet w dobrym kierunku to idzie, o tak powiem. Będę miał sporo pieniędzy, to będę chciał kupić też szerszy siewnik, bo jak pamiętacie, to tutaj z tym siewem na tym dużym polu, tej pszenicy albo jęczmienia, nie pamiętam co tam jest, to też sporo czasu zeszło, bo o ile dobrze pamiętam, to chyba z 40 minut tam trzeba było siać i to też courseplayem było robione, więc to bardzo czasochłonne, więc taki jakiś siewnik, nie wiem, z 9 metrów bym chciał przynajmniej sobie kupić. I wydaje mi się, że to by było ok. Wózeczek sobie wyładujemy tutaj na gospie. Tu jest bardzo fajna dróżka taka, że można sobie było podjechać. Wydaje mi się, że ta paleta, ona się trzyma, bo nie zwróciłem uwagi przez całą drogę, ale też jadę bardzo ostrożnie, bo to jednak nowy wózeczek, więc niech ten wózeczek Jakiś taki był trendzik, że tam śpiewali, tak? Żeby wózeczek służył długo i długo. Muszę sobie też zobaczyć, czy mnie na jakiś właśnie magazyn będzie stać. Magazyny to są chyba nie w fabrykach, punkty skupu, szklarnie, uprawy, generatory. Raczej będą pewnie w silosach, znając życie. To trzeba patrzeć na palety, ile palet mieści. Tutaj jest taki stojak na palety. Ten mieści 50 palet. Czy 50 palet, 5 to jest... No to nawet nie byłoby najgorzej. Ten mieści... To jest na bele. To jest na palety. Bele. No musiał poszukać takiego w miarę jakiegoś magazynu dla mnie. To w ogóle jakiś z silosem tam. Drogie tematy, to nie dla mnie, to nie dla mnie. Ja coś taniego poproszę. Coś tańszego znajdziemy? Chyba nie bardzo. Na produkty luze. A to są już oryginalne. Dobra, coś tam będziemy myśleć. Na razie tyle. Powiem szczerze, że jestem naprawdę mega pozytywnie zaskoczony ilością tego, ile się tego wszystkiego tutaj nazbierało. Część sobie spakuję. Na pewno się spotkamy już we wrześniu. I ja sobie tutaj postaram ogarnąć troszeczkę te maszyny, żeby mi o to przynajmniej trochę bujnęło. Nie będę ukrywał, że najprawdopodobniej rozbudujemy sobie tą fabrykę, tą pakowaczkę, tą maszynę do pakowania o kolejną taśmę, bo jak widzicie na razie działa tylko jedna taśma, a ja chcę, żeby działały dwie. Jak to zrobić? No to jest tam modyfikacja do rozbudowy fabryk. Oczywiście druga taśma też działa, tylko to jest tak zaprezentowane, ale właśnie przynajmniej na drugi level, żeby to dwa razy szybciej szło, będę chciał to zrobić. Mam nadzieję, mordeczki, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, hej.